Pocałować ją powinien, oni temu winni, oni temu winni. Pocałować się powinni, oni temu winni, oni temu winni. Pocałować się powinni. Nie pijemy wcale, nie pijemy wcale, pocałunek był nie.
Nas uczyli w szkole, nas uczyli w szkole, że całuje się na stole. Moi drodzy, młoda para teraz uroczyście przekroi razem wspólnie pierwszy kawałek tego wspaniałego tortu, a więc, moi drodzy, pierwsza, że tak powiem, wspólna robota. Razem właśnie, tak, tak, pięknie, wspaniale. Moi drodzy, jeżeli jesteśmy już przy torcie, tort kojarzy nam się z marzeniami. Każdy ma jakieś marzenie, krojąc torta. Ja znam największe marzenie Grzegorza. Otóż, moi drodzy, Grzegorz marzy o tym, żeby Basia przez pierwsze 10 lat ich małżeństwa przynajmniej 5 razy odezwała się do niego tymi oto słowami.
Będę mieć ciciusia.
I życzymy wam tego z całego serca. Moi drodzy, zapraszam, proszę się częstować, podchodźcie, naprawdę delicje ten tort. Zapraszamy serdecznie.